Za ręka piątkowa.
Klasa D!
Wyłaź.
Witam.
Wchodzisz tam do środka.
Terminować.
Wychodź.
Wejdziesz stąd.
Co z terminować?
Nie zamykaj tego!
Tak, dobrze.
Nie otwieraj tego. Jak jest to dosłownie nie wiem, co ci zrobię.
Mam
Jak ty to rzucisz, jak rzucisz tam kartę, cię rozstrzelam. Jeśli rzucisz tam kartę.
Ale to oni mi gadają.
Odłóż ją, odłóż ją!
Wywalaj ją.
A chyba Żebym wam oddał.
Tam, tam.
Daj tą kartę, naukowiec.
Odłóż ją!
Poduszkiem, dobra.
O, karta.
Kurwa.
Karta.
Ja się duszę, kurwa.
Macie ją?
Zebrałem, zebrałem, zebrałem.
Mam, mam kartę, elo, dobra.
Dobra, terminacja go.
Wyszedł z
Terminacja go, ja już mam to gdzieś! Piąty raz mi wychodzi! Dobić to szmatę je.
Kartę.
Drudzy uciekają, gońcie!
Mam kartę,
Jeszcze raz ktoś wyjdzie, zostanie to samo.
Ale my kartę mamy.
Dobra, mam pytanie, nie macie tu karty.
Wyłaź.
Wyłaź stąd! Wyłaź stąd!
Ale oni mają kartę ochroniarza.
Dobra, rozstrzelamy go.
Kopa
Nie, mają kartę, mają kartę, słyszycie?
Kto mnie uderzył?
To nie wiem, zróbcie z nimi.
Mają kartę ochroniarza.
Jedno ci.
Stary, panie starszy ochroniarzu, panie starszy ochroniarzu.
Wypadł
Ej, zostanę...
Ej, oni mają kartę ochroniarza.
O ty
Halo, pomocy!
Ej, dajcie tą kartę ochroniarza.
Nie mamy karty ochroniarza.
Cześć!
Oni mówią,
Mamy,
Mają.
To ja cię zamknąłem wtedy?
gdzie macie?
Mają.
Gdzie macie? Mają kartę ochroniarza.
No, ja cię zamknąłem.
Dajcie, dajcie kartę ochroniarza.
Nie pamiętam, ktoś mnie zamknął.
Kieszeni mam.
Wyjdź, a
Ale oni mają kartę ochroniarza.
jak nie wyjdziesz, to dostajesz awans na klasę D.
Zróbcie coś z nimi, a nie się.
Ej, no to To jest fajna rzecz.
Awans?
Awans na klasę D.
Bijemy go, bijemy
Co mam wtedy z tego?
Ja bardziej ogarniam niż...
O!
Ej, nie róbcie tego, bo ja chcę awansować.
Siedzieć cały
Bijemy go.
Dobra, rozstrzelam go zaraz?
Oni mówią, Ale ja chcę odzyskać kartę ochroniarza.
Mam go rozstrzelać?
No nie rób tego, bo ja tylko tu przyszedłem w dobrych celach, żeby odebrać klasę ochroniarza tego kartę.
Ty, klasa D!
W rękawie.
Klasa
To,
Czekaj, my na pewno mamy kartę.
Gdzie jest?
to.
Macie kartę?
No.
W rękawie.
Z nim zrobić.
No to dajcie ją.
A ma pan, a ma pan, a ma pan może kondomy przy sobie?
dupie.
Bo ja
No to jak w dupie?
Halo, pomocy!
No to, no to trze- trzeba was przeszukać, nie?
Nie, nie Panie, nie ma.
Poszukaj mnie. Nie, nie znajdziesz
Ej, ej, a naukowcu weź tu wejdź i musimy przeszukać ich.
Możesz mnie nawet pogadać.
O ty kurwo, rozjebie się.
Przeszukaj ich.
Nie jedno.
Nie wchodź tam, błagam cię.
Przeszukaj ich.
Nie, oni nie mają karty. Nie mają karty, błagam cię, nie wchodź tam.
Ja mam kartę.
Błagam cię.
Dupie.
Nie błagam.
Ja mam kartę.
Bo oni cię kłamią, oni cię kłamią, mówię ci to.
Ja chcę
Ej, rzucę, rzucę może
Naprawdę.
Ja ładuję już.
Otwórz rzucę mi flashbanga.
Dobra, dobra, wyszedł, dobra, wyszedł.
W rękawie mam.
Kutwa, odsuń się!
Zaszczel ktoś.
Ja mam kartę.
O, macie kartę ochroniarza?
Tak, mam
Proszę wyjść.
Kurwa.
Wyjdź.
kartę.
Ty kurwa jebie.
Daj kartę, ja chcę mieć kartę.
Ej!
Granat.
Kazali mi wyjść!
Do środka, do środka, nie uciekaj.
Kazali mi wyjść! No bo nie ma nic żadnego, przecież nie ma żadnego buntu.
Dobra, wchodź do nich, ej.
Broń była na bloku, nie ma na takiej broni.
Wchodź do... Kurwa mać.
Nie ma!
Wchodź tutaj, wchodź tutaj.
Nie ma jej.
Nie znaleziono jej, czy znaczy, że klasa D ma.
No klasa D ma. No to szybko
Strzelam? Albo szukać i zakłucie ich?
Wejdźcie tu.
Nie wiem.
Szukajcie tej klasy
Się właśnie?
Ja mam kartę.
Wracaj.
To robisz to tak.
No gdzie mi tu granat do celi?
Kurwa, jak Grałem się
He, nie trafił.
Łąknęło.
Ty kurwa, co ty myślisz?
Teraz wchodzisz i mówisz
Zbrojowni.
Piątka.
pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę.
No to ty nie bijesz.
Mogę.
Panie,
To do naukowca.
Wszyscy pod ścianę, pod ścianę.
przestańcie nas zmacać.
Ty możesz gadać, ty
No to
Z rękawem.
możesz gadać.
O fuck. No nie! Ty dziadu!
Trzeba ich nauczyć.
A,
W porządku.
eee,
Pod ścianę, pod ścianę, kutwo. Dwóch, raz, kutwy wy! Pod ścianę, pod ścianę, nie podchodzisz.
O, dobra.
No co jestem pod ścianą mózgu?
Nie, mam kartę w
Nie zamykaj tego.
To wchodź, wchodź tu, wejdź.
No to chcę wejść.
kartę.
No to wejdź.
Pod ścianę,
O masz, z kraty.
A ogólnie przez
Ej.
zakułem cię.
Ty co masz wielkie muskuły?
Daj
Ja mam kartę w rękawie.
Stępień. Stępień, kurwa.
Dobra, nie.
Sprawę.
Gdzie ten?
Mam się wysikać waszym zdaniem. Ała!
Ej, bo autograf.
Wow, o ty dziadu.
Ej, wejdź tutaj do...
Skąd ty myślisz? Skąd ty
Idziesz, idziesz za mną, idziesz za mną.
Wejdź.
Chodź tu, dawaj, hona solo.
Panie,
Wejdź.
No odkujcie mnie!
Zapraszam ciebie.
Do celi.
Zapraszam, zapraszam.
Kolego.
Masz tu wejść.
kartę mam.
Chodź tu, gdzie był ten naukowiec? Dawaj na solo, naukowiec. Naukowiec, dawaj na
Nie masz psychy, masz kolejnej karty.
Ale co to kurwa jest?
Naukowiec, chodź.
To jest moje radio z moim podpisem.
Masz psychę?
Mam kartę?
Naukowiec, chodź tu.
Ale na tym, na tym radiu jest chuj namalowany, to ty twój podpis.
Do celi wchodzisz.
Jak będziesz miał kartę, to będziesz miał psychę.
Mam kartę.
Raz, dwa,
Masz kartę. No to stary.
trzy. Wchodzisz teraz.
Dajcie
To wyjdzie.
Chodź, dawaj do nas.
Wchodzisz albo terminacja.
Dawaj, stary.
Raz. To wyjdzie terminacja.
Ja mam kartę, ja mam kartę, ja mam kartę.
Chodź tu, naukowiec.
Tutaj, tutaj, przez kraty.
no, w rękawie. W rękawie kartę mam.
To jest rozkaz.
Kartę w rękawie.
To jest rozkaz, Stępień.
Chodź, naukowiec, na solo, dawaj.
Słyszysz? Stępień, rozkaz to jest.
Nie.
No dawaj, to jest rozkaz.
Nie. Nie rzucę kartę.
Ała. W łeb dostałem od
Nie.
Ej, musimy zrobić rybi gang.
Dobra.
Jezus Maria, Jezus Maria. Nie, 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 Boże, Boże, Boże. Nie, ja mu pomogę, ja mu pomogę. Jezus, wychodź, wychodź, muszę cię zobaczyć.
O, ty kur-
Co się z tobą dzieje?
Postrzelili mnie.
Dawaj.
Boże, i cię tak to bolało.
Dołączasz do rybiego gangu?
Tak.
Ja panu chcę pomóc w robocie.
Dobra, proszę, proszę, proszę.
Zostawcie mnie! Zostawcie mnie, ja już nie wytrzymuję psychicznie.
Żyj zdrowo, tak? Żyj zdrowo.
Też chcę żyć zdrowo.
Ale on, on krzyczał głośniej.
Poszedł do celi, zostaw go.
Musisz to bardziej głośniej wykrzyczeć.
Gruby chodź.
Chodź tu, o, naukowiec, chodź tu, dawaj.
Krzyknij tak, jak się bolało.
Ała!
Ale mnie nie boli, ale...
Naukowiec, chodź tu.
Dobra, zapraszam panowie, zapraszam panowie tutaj.
Chodź tu, naukowiec.
Kartę, jak dasz kartę,
Zapraszam tu.
jak dasz kartę, to będę mieć kartę, daj.
Elo.
Ale zapraszam panowie, ja tak tutaj zapraszam.
Weź nam kartę.
No, dobra, chodź. Pobijemy.
A tam co jest? Tu nic nie ma.
Bijemy tego
D osiem osiem siedem D O E
Dawaj na solo, chodź naukowiec.
Wow,
O kurwa.
panie, ja nic nie podniosłem. A.
To było nie podchodzi do broni, się rzuci na broń.
Do celi idziecie, do celi.
Właśnie, dobijam cię.
Ale to na...
Ciebie też.